Oddech, ponieważ tak, to już jest ostatnia yy, nasza etiuda. Yy, taka o takich różnych zmianach, jakie następują w życiu, w historii, w polityce, może tak po prostu yy, z przekąsem, a jednak jest to bajka. Może być śmieszna i straszna. Yy, tytuł Miasteczko zwane garderobą. I też znowu to jest taki wybór scen. Bardzo proszę!
Pepo! Mimo! Hej! Pepo! Mimo! Chodźcie tu natychmiast!
Co tak krzyczysz? Pali się czy jak?
Spójrzcie!
Ale numer. To to, to twoi znajomi?
A skąd? Pierwszy raz ich widzę.
Co oni tu robią?
Nie wiem. Pewnie zwiedzają nasze miasteczko.
Dzień dobry.
Oni mówią.
Państwo pewnie chcecie zwiedzić nasze miasteczko, prawda?
My chętnie oprowadzimy.
Dobrze Państwo trafili. Nikt lepiej od nas tego nie zrobi.
Skromnie mówiąc, jesteśmy najlepsi.
To znaczy, ja jestem najlepszy.
Jak ty, jak ja.
No chyba nie będziesz kłamał przy gościach.
Ja kłamię?
Oczywiście.
Chcę się kłócić?
Ty pierwszy zacząłeś.
Obrażam się!
Proszę się nie martwić, on tak zawsze. Po pięciu sekundach mu mija. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i już!
To o czym mówiliśmy?
O naszym miasteczku. Nasze miasteczko nosi nazwę Garderoba, bo można u nas znaleźć wspaniałe kurtki, najlepsze bluzki i znakomite sukienki. Najlepsze w całym mieście.
Znaczy, kiedyś tak było. Teraz wszystko jest szare.
Otóż nasze miasteczko
Nasze miasteczko
Kiedyś było bardzo szczęśliwe i kolorowe.
Ale było to dawno temu, kiedy rządził tutaj burmistrz
Tintin!
Lecz został podstępnie Usunięty przez obecnego burmistrza, pana Ho, który jest okropnie... Chcesz, żeby cię zamknęli? Proszę wybaczyć, my nie możemy źle mówić o panu Ho. A o jego okropnej żonie też nie możemy źle mówić.
Absolutnie nie.
Proszę wybaczyć. Otóż nasz burmistrz jest uroczym człowiekiem. Ale lepiej, żebyście go nie spotkali.
Bądź pozdrowiony, jaśnie wielmożny panie burmistrzu.
Bądź pozdrowiony.
A co tak niemrawo? Więcej entuzjazmu. A może baty wam pomogą? Bądź pozdrowiony, jaśnie wielmożny panie burmistrzu!
Bądź pozdrowiony!
A ja? Co ze mną?
Bądź pozdrowiona, jaśnie wielmożna pani burmistrzowo! Bądź pozdrowiona!
Głośniej!
Bądź pozdrowiona, jaśnie wielmożna pani burmistrzowo!
Bądź pozdrowiona!
Dziękuję bardzo. Jak miło. Możecie usiąść.
A więc, co dziś dla mnie przygotowaliście?
Chyba dla nas.
Yy, dla nas.
Nasz najlepszy poeta napisał coś wspaniałego. Czy może wystąpić?
Hmm. Czemu nie? Możemy posłuchać.
Oby tylko nie było nudne. Nie cierpię nudnej poezji. Robią mi się od tego zmarszczki. Oho. Już czuję, że pod prawym okiem mi się robi. Mam tu już jakąś zmarszczkę.
Nic nie widzę. Ha, ha!
Niech mówi.
Nie spałam i nie jadłam. Pisałam dzień i noc. Wszystko na twoją cześć, jaśnie panie burmistrzu.
A co ze mną? Dlaczego poemat jest tylko na cześć mojego męża?
Napiszę na jutro dla pani, pani burmistrzowo.
Jaśnie, pani burmistrzowo.
Tak, jaśnie, pani burmistrzowo.
Mm, minimum dwadzieścia zwrotek. Chociaż to chyba za mało. Czy można opisać mnie w tak małej ilości zwrotek? Niech będzie pięćdziesiąt.
Pięćdziesiąt?
Za mało. Wiedziałam. Siedemdziesiąt wystarczy?
Wystarczy, pani burmistrzowo.
Jaśnie, pani burmistrzowo.
Wystarczy, jaśnie, pani burmistrzowo.
E, zaczynaj.
Choćbyś zwiedził cały świat, choćbyś przebył drogi szmat, choćbyś szukał z całych sił, choćbyś głową o mur bił, na nic wszystkie trudy twe. W naszym mieście każdy wie, że jest tylko jeden człek, co ma zalet cały stek, to pan Ho.
Stop! Czy ja usłyszałem słowo stek?
Że jest tylko jeden człek, co ma zalet cały stek.
Zostałeś porównany do jakiegoś kotleta, mój mężu.
Nie to miałem na myśli. Stek, czyli mnóstwo, cała masa.
Jestem stekiem. Słyszeliście? Średnio wysmażonym, czy może surowym?
Źle mnie pan zrozumiał, panie burmistrzu.
Ja źle zrozumiałem. Jestem głupi.
Nie, skąd?
Powiedz jakąś cyfrę. Na mój.
Dwa.
Nie słyszę.
Pięć.
Ile?
Dziewięć.
Dziewięć. Wsadzę cię na dziewięć dni do więzienia.
Pan burmistrz to jest jednak inteligentny człowiek.
I zakazuję pisania poematu na moją cześć. Jeszcze by mnie porównał do jakiegoś schabowego czy coś. Ale się zdenerwowałam. Nie wyszła mi już jakaś zmarszczka? Spójrz.
Nic nie widzę. Ha, ha, ha. Coś jeszcze?
Może taniec? Czy zechciałby szanowny pan burmistrz obejrzeć jakiś taniec?
Świetnie! Lubię taniec. A kto będzie tańczył?
Nasze najlepsze tancerki ułożyły ten taniec specjalnie dla pana.
Bardzo mi się podobało.
Co ci się podobało? Te wygibasy? Nawet ja tak potrafię.
Masz rację. To było okropne. Haha, chociaż z drugiej strony coś w tym było.
Jak to było? Nic nie było!
Yy, zamknąć je do więzienia. Na trzy godziny.
Pan burmistrz to jest jednak fachowiec.
O, i mają cały czas tańczyć. <laughs>
Proszę wybaczyć, jaśnie panie burmistrzu. Proszę wybaczyć, jaśnie panie burmistrzowo, że nie zdołaliśmy przygotować nic ciekawego.
Wybaczam. I aby wszyscy wiedzieli, że mam serce, skazuję was tylko na dwie godziny do więzienia.
Dziękujemy, panie Ho!
Widzisz, droga żono, jak ciężko być burmistrzem w tym mieście.
Widzę. Jak oni by sobie bez nas poradzili?